Witam wszystkich. Don Enrico Mexico przedstawia czerwona fasola kidney w sosie chili. W puszce łatwo otwieralnej. Zazwyczaj tego typu fasola raczej rzadko spotykana w sklepach. Praktycznie w każdym sklepie da się kupić białą fasolę w sosie pomidorowym, a z czerwonym jest już gorzej. Chyba że mamy jakiś tam tydzień tematyczny w niektórych sklepach, czyli właśnie taki powiedzmy meksykański, to taka fasola zazwyczaj jest dostępna. Nie wiem, czemu w normalnej sprzedaży tego nie ma, albo po prostu w tych sklepach, w których ja chodzę, to po prostu jej nie ma. No, to akurat zamówione przez internet, więc można zamówić, kiedy się tam chce. Na pewno jakaś to jest odmiana od białej, tu będzie czerwona. Jest to produkt niemiecki. Mamy tego 400 gramów. Kaloryczność całości to 340 kilokalorii, więc raczej niewiele, ale to nie problem w moim przypadku, jak ktoś nie jest wege. W moim przypadku dojdzie jeszcze jedna puszeczka. No ale najpierw sprawdzimy, jak to smakuje w takiej postaci bezmięsnej. Jeśli chodzi o skład, to mamy tutaj czerwoną fasolę kidney 52%, woda, koncentrat pomidorowy, papryczka chili 0,4%, kwas cytrynowy, sól spożywcza, modyfikowana skrobia, cukier, przyprawy, zioła. I to tyle. Wszędzie ten cukier muszą wpierdzielić. No nie ma konserwantów, jakichś tam dziwnych składników też, więc skład jest jak najbardziej jak dla mnie w porządku. A czy to będzie smaczne i czy będzie wyczuwalna ta papryczka chili, bo czasami z tymi produktami różnie bywa. Coś jest napisane, że jest pikantne, a tak naprawdę nie jest pikantne. Zobaczymy, jak tutaj to będzie. Tu jest to określone dwie papryczki na 4, czyli taka średnia ostrość powiedzmy. No ale zobaczymy, jak to będzie. No bo trzeba otworzyć i najpierw zjeść. W takiej postaci to nie wiem, jak to smakuje, skoro jem to pierwszy raz. No widzę, że to takie, powiedziałbym, na gęsto jest. No, nawet nie chce samo wyjść. Czyli dobrze. Nie jest to rzadka, rozwodniona woda z koncentratem, tylko coś bardziej gęstszego.
Tak to się przedstawia przed podgrzaniem. No, trzeba uważać, żeby tego nie przypalić, czyli po prostu często mieszać. No i raczej ustawić to na jakiś mały płomień, żeby to lekko się podgrzewało, bo przy większym to będzie się przyklei się i zacznie się przypalać. No, jeśli chodzi o skład, jest to dosyć obiecujące, ale jak będzie smakować, to za chwileczkę się przekonam. Nie zostawiając komentarza pod filmem, przyczyniasz się do tego, że nie mam żadnej motywacji do nagrywania kolejnych filmów. Tak to się prezentuje po podgrzaniu. Danie dosyć gęste, mocno zagęszczone. Powiedzmy sam sosik, jak smakuje. Bardzo dobry, mocno pomidorowy, dobrze doprawiony. Czuć rzeczywiście te chili, więc nie ma tu jakiegoś oszukaństwa, że niby średnio mówię, że ostre, ale jednak tą ostrość jest wyczuwalna. Nie jest ona może przesadnie ostre, ale jak najbardziej to jest wyczuwalne. Powiedziałbym, że w sam raz jest tutaj tego chili dodane. No i same fasolki. Miękkie, bardzo smaczne. Trochę inny smak od białej fasoli, więc jakaś różnorodność jest. I całość. Bardzo dobrze doprawiony sos. Już nie chodzi też o chili, ale o inne przyprawy. Powiedziałbym, że prawie idealne danie bez doprawiania można zjeść. Ale tam jeden składnik sobie dodam.
Majeranek. No bo tam, gdzie rośliny strączkowe, raczej można takiego dodać. Ale ogólnie żadnych innych przypraw tutaj nie trzeba dodawać. Nawet w sumie i tego też nie można, jak ktoś nie chce. Ale jak na takie proste danie, spora porcja, ale mało kaloryczności. To w zależności, czy chcemy zjeść sobie do smaku wyłącznie, nie zależy nam na kaloriach, to jest to jak najbardziej w porządku. No i rzeczywiście jest to całość smaczna. O ile ktoś lubi oczywiście fasolę, mi takie coś jak najbardziej odpowiada. Szybkie do zrobienia, jedynie podgrzać lekko. Bardzo fajna konsystencja. Nie jest to jakiś koncentrat pomidorowy rozwodniony z dużą ilością wody, tylko czuć te pomidory. Bardzo dobre danie w takiej postaci, powiedzmy wege, czyli bezmięsnej. Ja zaraz sobie to przerobię na coś bardziej kalorycznego. Ale w takiej postaci jest to bardzo dobre. Wersja nie dla wegetarian. Dodałem tutaj jakieś 100 gramów wieprzowiny. Można dodać jakiekolwiek inne mięso, jakie akurat mamy. No i mamy większą porcję, większą ilość kalorii. Dodatkowy tłuszczyk tutaj doszedł. Jest to jeszcze smaczniejsze niż było, chociaż taka wersja bezmięsna też jest w porządku. No mi są dzisiaj potrzebne kalorie, a nie tylko coś zjedzenie do smaku, więc tak musiałem sobie zrobić. Ale od czasu do czasu można zjeść też wersję w takiej formie, jaką producent przygotował. I też będzie w porządku. Polecam to danie jak najbardziej. Czy to w wersji bezmięsnej, czy w wersji mięsnej, jak tam sobie chcemy to zjeść. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.